Piękna ta sceneria, prawda? <laughs> Bardzo mi się podoba i zazdroszczę moim simom, że właśnie tutaj się dzisiaj znaleźli, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj mamy zimową fiestę. Tak wyskoczyło ku mojemu zaskoczeniu i postanowiłam, że zrobię tą zimową fiestę troszkę inaczej niż zwykle i zamiast siedzieć w domu, otwierać prezenty i jeść jakieś wystawne posiłki, to cała okolica zbiera się w parku Volpe, gdzie zadbano o atrakcje, takie atrakcje jak ślizgawka.
Larga Zakuni.
I dzisiaj się pobawimy w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tak, mam nadzieję, że Wam się spodoba. I jeszcze pokażę, co tutaj mamy w tej zimowej fieście. Mamy oczywiście świąteczny nastrój, bo jak żeby inaczej. Otwieranie prezentów. Co prawda te prezenty będą bardziej skromne niż bogate, zważywszy na to, że nasza rodzinka nie jest zbyt zamożna i nie stać ją na to wszystko, na co inni by sobie mogli pozwolić. Mamy oczywiście Papcia Mroza, dlatego musimy wieczorem już zjawić się w domku i zająć się tymi prezentami oraz Papciem Mrozem. Oraz mamy ogień ku uczczenia pierwotnej formy życia, czy tam strony życia. <laughs> Także tak to wygląda. Pospraszałam ludzi, żeby ktoś tutaj przyszedł, żeby dużo się działo, żebyśmy mogli z kimś się pobawić. I tak na szybko Wam pokażę, jak wygląda ten park Volpe. No w zasadzie niewiele się tu zmieniło. Dodane zostały oczywiście ławeczki piknikowe, tutaj z pięknym takim futerkiem, żeby tyłek nikomu nie zmarzł. Mamy duże ognisko i mamy tutaj jeszcze taki piękny kącik z belami siana. Bele siana, tak. <laughs> Bele siana. No i z ogniskiem, także wszystko tu jest. Mamy grilla, mamy kosz na śmieci i będziemy się bawić. Widzę, że tutaj już szybko wskoczyli na to lodowisko. Także ja myślę, że tutaj nasza najmłodsza latorośl będzie czyniła honory i jako pierwsza z rodzinki, oprócz oczywiście Ani, Ania zrobiła falstart, ale dobrze, możemy to przemilczeć. Chodź, chodź nasza kochana Sarusiu.
Nisa Faba, Gambila Mujibi.
Pokaż, jak ty jeździsz na tych łyżwach. Siostra już wywija z mężem. Uuu, kolego, a kiedy ty się tak nauczyłeś jeździć? <laughs> Oho, chyba zapeszyłam. Speszyłam biednego chłopaka. No ale dobra. Jeździ sobie, kolego, jeździ.
Ho, ho.
Tutaj już panie się bawią wspaniale, opowiadają jakieś żarciki. <laughs> O, widzę, że Zosia już poleciała do grilla. Jak tylko się dowiedziała, że może coś upichcić, to pobiegła. Antosiu, co ty na to, żeby zagadać do naszej Jadzi? O, i możemy jej wręczyć prezent. No to wręcz jej różyczkę, no.
Oh, oh, oh.
<laughs> Żeby nie było, że Antoś nie dba o swoją przyjaciółkę, która ma na niego oczko.
Favu.
Flobo.
Uh-huh.
No, myślałam, że da jej w sumie w takim opakowaniu, ale mamy tradycję zaliczoną.
Yeah. Aloof. Usta.
Noosh!
Niech sobie tu porozmawiają, a Czesio w międzyczasie mógłby zagadać do Diany Wójcik.
Uh-uh.
Brown.
Vinvet Lina.
Czy ty masz coś do wręczenia? <laughs> Tak, niech wręczy książkę Jak ją złowić. Gatunek romans. Dobra. Mimo wszystko możesz wręczyć. Mam nadzieję, że się ucieszy z tego prezentu.
Arpanoi.
No, Czesiu zadbał o odpowiednią oprawę dla prezentu.
Taru. Nobi.
Co, zadowolona?
Suna.
Chyba tak.
<laughs> No.
Chyba zadowolona.
Palachaba Kissa
<laughs> Ale to nie wszystko, mój drogi. Gdzie ty lecisz? Nie spoczywaj na laurach. Musisz jakieś przyjazne ekscytacje.
Bay.
Proszę bardzo.
Spubani.
Jak tam, Sara?
Ah.
Musiałabyś iść do toalety, a ja nie zadbałam o żadną toaletę tutaj, ale ja jestem. Dobra, mamy piękną toaletę, niech będzie. Burmistrz zadbał o to, żeby te wielkie święto dzisiejsze przebiegało w jak najlepszej atmosferze, żeby każdy mógł ze wszystkiego skorzystać bez przeszkód. Jak tam, Zosiu? Gdzie te twoje jedzonko, powiedz ty mi?
Flurbus.
Tu jest jedzonko, coś ty upichciła. Kurczak z rożna. O!
Roga Mel
To zawołaj na posiłek, niech sobie wszyscy zjedzą. A raczej ci, którzy będą mieć ochotę. No na pewno Czesiu będzie miał ochotę.
Close to Hibine, Hapium,
Także chodź, Czesiu, weź sobie porcję.
Palachaba, Shibi Shefnabor,
Zosia leci
Beat Sort, Dolopa.
do teściowej swojej córeczki, także tak,
Grumpamis.
Ah.
niech rozwijają relacje.
Uh-huh.
Króliczek nawet przyszedł z nami świętować. No pięknie, pięknie. No ale popatrzcie, ta Ania to weszła pierwsza na to lodowisko i jej nie opuszcza. <laughs> No chłopcy, ty też byś coś zjadł, to może byś sobie, najpierw byś dorzucił kłodę i może byś sobie upiekł tak hot doga na przykład.
Ah, Sul Sul.
Zjesz sobie, to potem pójdziesz jeździć na łyżwach.
Jessene. Bombus.
No tak, patrzcie, patrzcie, jak Diancia zerka w stronę Czesia. Niby tutaj Czesiu rozmawia z panią Zadecką. Diana niby rozmawia z Pawłem Kluczykiem. Ale mimo wszystko, oho,
Oh. Over.
przeszła z takim wymownym spojrzeniem. Podejdź no na słówko. <laughs> Także chodź, chodź Czesiu, pogadaj sobie z Diancią, bo ja mam pewne plany co do was. Zobaczymy, czy wyjdą. Ty, moja droga, ty też byś coś zjadła, co?
Nisoda. Ah, Wuchi Fiji. Sheshere.
Będziesz grillować. No to idź grilluj.
Binkapa Baru.
Wcale ci nie bronię.
Jessene Sisla.
Oj, tatuś tutaj obserwuje córeczkę, a sam się nie odważy. No pewnie, że się odważy. No Tadeusz nie pojeździ. <laughs> Wspaniale, wspaniale, Tadeuszu. <laughs> Córeczka ci pokaże, jak tutaj się jeździ. Ale jakaś taka smutna, nie wiem, czy ją ściągać z tego lodowiska, czy nie. Pokaż ty mi się, Aniu. Albo jakaś zamyślona taka. <laughs> No nie wiem, może sama zejdzie, no. Nie będę jej tu do niczego zmuszać. Tadeusz pierwszy raz na łyżwach, ale daje radę, jeszcze się nie wywalił. Jestem z ciebie dumna, Tadeuszu. O, tutaj całe towarzystwo sobie rozmawia. <laughs> Nasz strażnik zwierząt, któremu nie straszny ani śnieg, ani zimno. Położy się gdziekolwiek i będzie oglądał chmurki. No proszę.
Uh-huh.
Dobra,
Yibs.
Antosiu, ty też byś poszedł jeździć. I Czesiu, co ci jest?
Hogra. Unkim Panipa Spoy.
W pobliżu jest przestępca?
Benam. Sebra Mine.
Uuu, a kto tutaj jest mistrzem? Czy ta osoba naprawdę może być mistrzem złoczyńców? <gasps> Ja nie wiedziałam, że taki nastrójnik w ogóle istnieje. No i kto tutaj jest mistrzem przestępców? No wszyscy mają takie niewinne minki. Może pani Zadecka? A nikt by się nie spodziewał, że ona jest mistrzynią przestępców. <laughs> Dobra. Weź może sobie Dianę dodaj do grupy.
Nie możesz tak. To może byś tak najpierw opuścił jedną grupę i dodał Diancie, dodaj do grupy i może byście sobie razem pojeździli na łyżwach.
Tomi Bayen.
So, Jessene.
O nie, czy ludzie już uciekają? A dlaczego oni tak wszyscy uciekają? Pewnie na kolacje świąteczne, czy tam na obiady. No niedobrze, niedobrze. O, Jadzia została, patrzcie, zawróciła. To jest znak, to musi być znak. Zaproś Simkę na łyżwy, tak.
Somfis Shishibi. Ciao Baba.
Idziesz?
And Fabi Narble.
Idzie, idzie. Tu jedzonko leży, no nieźle, nieźle. Saruś, może byś tak podniosła to jedzenie? Czy ja mogę? A mogę podnieść, dobra. Tak, idziesz sobie je zjeść, no to idź.
Lefita Hishin.
Oj, biedny, no i co? I Diancia cię zostawiła. No taka Diancia. Ale to jest ta pora, wiecie, trzeba się zebrać w gronie rodzinnym, zjeść mniej lub bardziej suty posiłek. Ale tak czy siak podobało mi się, że jednak wszyscy tutaj przyszli i mogliśmy przez chwilę chociaż <laughs> się z nimi pobawić razem. Kto jeszcze tutaj nie jeździł? No, Zosiu, chodź. Antoni ma wkrótce urodziny. No nie, Antosiu. Otwarta przestrzeń. <gasps> Co w tym takiego fajnego? Antoni nie ma już pojęcia. Nudy na pudy. <laughs> Nie może się już doczekać, aż wróci do domu. O ty. O ty.
So.
Taki znudzony jesteś. To pogadaj jeszcze z Jadwigą. Może byśmy tak podzielili się ekscytacją właśnie. No proszę tutaj nie ziewać, bo mnie zarazisz. Nie ma tak. Śmiej się szczerze i głośno. O, proszę, proszę. Została nasza rodzinka. O, ktoś tutaj w ogóle leci jednak. Cóż to za pani siwa? Może to pani Mikołajowa? Strażniczka stworzeń, Patrycja Mucha. Ale ty jesteś ładna.
No, ktoś tutaj naszego strażnika zwierząt wygryzł. No proszę, nieźle. Pierwsza kobieta jako strażnik zwierząt. Widzicie już te nagłówki? <laughs> Dobra, tu może byś tak z tatą polepiła bałwana na przykład. Chodźcie. Trzeba polepić bałwana. Bez względu na to, czy jesteście tutaj sami, czy może jeszcze ktoś przyjdzie. Tam Antoś wspaniale się dogaduje z Jadzią.
Yamsis. Ranya Squamish. Dasiwa Berlin. <laughs> Sipane Frost.
A może byś tak z Jadzią kolejnego bałwana zrobił? Czy możesz ją dodać do grupy? Dodaj do grupy, o. I chodź, lep bałwana tutaj sobie razem.
Hey.
Może jeszcze jakaś bitwa na śnieżki zostanie zaliczona. No zobaczymy, zobaczymy. No pięknie. Wszyscy lepią bałwanki. To ty, mój drogi, bo tutaj ktoś zaczął lepić i nie ulepił. O, czy ty chciałeś tego kontynuować?
Derishi. Oh.
Dobra, chyba nie.
Oh.
Chyba nie.
Ib Smee.
Ooh.
No, a jak wam idzie, moi drodzy? Czekaj no, czekaj no. Bo ty tutaj jesteś strasznie znudzony. Opuść grupę i dodaj Jadzie.
Ah.
Chyba że, dobra, może sobie darujcie tego bałwana. Może darujcie sobie bałwana. Zrób wspólnie aniołka ze śniegu. Dobra. <laughs> Niech będzie aniołek.
Eftame.
No, a Jadzia się zabrała za bałwana, ale dobra. Chyba postanowiła jednak pooglądać. <laughs> Pooglądać, co ten Antoś robi.
<laughs>
Hemio.
Co ty robisz, Antosiu?
Brinia
Wstawaj z tego śniegu, przeziębisz się.
Forspa. Misalak. Nubim Shorg. Zar Dehabalo. Mimlet.
Urządź bitwę na śnieżki. O, może młodziaki sobie niech urządzą bitwę na śnieżki jeszcze.
Tom Zerb.
I będziemy mogli wracać do domku, zjeść coś, poczekać na naszego papcia Mroza, otworzyć prezenty.
Ebony Flurba. Dara Soy Soy. Oh, Ulak. Yemful Apollo. Clevite Benu. Fredoy Bafala
Huh? Oh, Alubar. Uh-huh. Ho ho!
<laughs> Oj, Jadziu, Jadziu, jak cię ten Antoś mógł tak strzelić, no.
New Lang. Yum Saprita. Phinia Papin.
Ulala, patrzcie, jaki tutaj idą odstrojeni. No ładnie ty się ubrała. Diana! <laughs> O nie, Diano, co ty robisz? Grzegorz Kula, Dominik Mucha. Skąd wy macie te czapki? <laughs> Ja nie wiem, skąd oni mają te czapki poustawiane. No ale Diana to taka cicha woda, a tu proszę, proszę. W co ona się ubrała? Nie wstyd ci, dziewczyno, cała wieś będzie o tobie gadać. <laughs>
Dib.
Uuu, popatrzcie tylko, jakie piękne bałwanki.
Anjbishoshi.
No, no, no. <laughs> Tadeusz zrobił chyba bałwanka na swój wzór, prawie że. Można powiedzieć, że ten zegarek to są jednak te, jak to się te okulary nazywają. <laughs> A Zosia postanowiła zadbać o swojego bałwanka, dała mu szal, rękawiczki, ciepłą czapeczkę. No pięknie, pięknie. Jestem z was dumna, moi drodzy. <laughs>
Mamba boy. Saquine.
No dobrze, jesteśmy w domku. Wszyscy już wrócili i przyszła pora na to, żeby otworzyć prezenty. Zaczniemy sobie od głowy domu. Podkradnij prezent. <laughs> No dobra, zróbmy to. <laughs> Zróbmy to, ale mam nadzieję, że on nie podkradnie komuś. <gasps> Czesiu, naprawdę? Ty gałganie jeden. Pierwszy się rzucił na prezenty. A to jeszcze nie pora. O, ty mały.
Uh-huh.
Aha.
Yibs, Yibs, Tombra.
Chyba... Co on zrobił? Zmień na żartobliwy... <laughs> Aha! Ja myślałam, że on też podkrada prezent, a on tutaj jakiegoś psikusa postanowił zrobić. No dobrze. Jestem ciekawa. Także tato, chodź. Chodź, czyń honory.
Bruna?
No, jakiś różowy. Kogo by to mógł być prezent? <laughs>
Oh, Yabas.
Oj, chyba się nie udała ta kradzież.
Oh, Yibs.
Bryła węgla. <laughs> No trudno, Tadeusz, to tak to jest, jak się podkrada prezenty. Nie zawsze to wszystko wyjdzie tak jak trzeba. Dobrze. Otwórz prezent, moja droga Zosiu. Chodź.
Oh.
Chodź, otwórz prezent.
Ooh, Mono.
Może dla ciebie ta bryła węgla miała być? Nie wiem, nie wiem, trudno powiedzieć.
Oberoi Parsagop? Ah! Oh, woo!
Uuu, ekspres do kawy, no, no, no. Któż by się spodziewał teraz ekspresu? <laughs> Dobra, Czesiu, ja cię muszę pilnować. <laughs> Patrzcie, jakie psoty mu w głowie. Dobra, niech podmienia.
Illinif!
Chce, to niech robi.
<laughs>
Mały żartowniś.
Oh.
Uuu, tak, podglądasz, co kto dostanie, tak?
Uh-huh. Wadida.
Chodź, otwórz prezent, Antosiu.
Kamerish Rihe. Accruits.
Bossanoi
<laughs> Clevite Borst.
Po kolei, tak? Sara
Alfonsa. Nipwim Rimple.
czyniła honory na łyżwach, to teraz wszyscy po kolei otworzą prezenty.
Akoya Shable. Rita. Oh.
Sara musi poczekać na swoją kolej.
Runer Kambul. Lumbif Jarl.
Challenge. Osblin. Winaskanuba.
Oj, chyba Antoś dostał zły.
Apadola.
Subao Havery.
Zębacz długi, no tak, ty już wyrosłeś z tych zębaczy.
Umfra Nibahana.
Dobrze, teraz twoja kolej.
Dana Stay.
<laughs> Może zgarniesz te żartobliwe prezenty, które zostawiłeś.
<laughs> Canife.
Pokaż no.
Pansa. Oh. Skeebs Sapula. Huh? Nasine Pafarble.
Osobisty zaparzacz do herbaty, no, no, no.
Jam Shrafa. Labos.
<laughs> No i Sara, chodź.
Sparf. Lavar Grip Jurgadon.
Proszę się tam nie pompkować, tylko otwierać prezenty.
Kisnoy Roxwin. Stabo. Zamonaser.
Jestem ciekawa, co ty dostaniesz.
Ubideso.
Oh, Quexel.
Pipwa. Senabip Blingo.
Hmm.
Nirba Shopping, huh?
Eh.
Totavepi.
Ah, cute.
Zostaw kolejkowy lokomotywa. Ulala, no to ładny. Podoba mi się ten prezent. Okej. To trzeba by było śpiewać sobie teraz. Który by tutaj dać? Może to weźmiemy? Bo już nie pamiętam, jak to brzmi. Że chodźcie pośpiewać, moi drodzy. Żeby tradycji wszystkich stało się zadość. Zaraz jakieś jedzonko Zosia może by zrobiła także.
Spino? <laughs> Yeah,
Jiffy Flea Bazat Shubu de Jiffy Liebezat Enzi Dave Zudej Lang Sein. Fro Dej Lang Sein, my deeps, Fro Dej Lang Sein. Weeb Zobble Zabo Yeb Zef, Froze up Segu Dej Lang Sein.
<laughs> Jakie synchro! <laughs> O, babcio! Ja nawet nie zauważyłam, że on się nagle pojawił. No ten śpiew go wezwał na pierwsze nuty tej pięknej pieśni. No pięknie. No Tadeusz, za tą ucieczkę to ty nie masz teraz co przychodzić tutaj do papcia Mroza i prosić o prezent. Dobrze, to może teraz od Sary sobie zaczniemy w takim razie. Albo najpierw niech się wszyscy po prostu z nim powitają, bo wypadałoby, żeby wszyscy się przywitali. Walcz z papciem Mrozem o prezenty. <laughs> Pamiętacie, jak Antoś zepsuł gnomy? Na święcie zbiorów, to może by i także walczył z papciem o prezenty. Podoba mi się ten pomysł. <laughs> Ale dobra, dajmy się przywitać wszystkim.
Larn, Kajul, not a drim.
Czemu ty krzyczysz na tego kotka?
Scrinch!
Papcio! Papcio! No to proszę, proszę. <laughs> Uuu, jakieś minusy tu lecą. No nieźle, nieźle. No i co? Walczycie o ten prezent czy nie?
Yazim, <laughs> Bimbus.
Patrzcie, wszystkim naklikałam powitanie z papciem Mrozem i ostatecznie tylko Tadzik się zdecydował z nim pogadać.
Moochie Peachy, Goa. Frida, Grump Tebow, Alfonsa, <laughs>
Spino? Yeah, Fruit.
No ale przestań z nim gadać.
Mipin Rimple, Bakoya
Zosia już poszła spać, serio Zosia. Ech, ta wizyta w parku ją zmęczyła, widzę.
Fish.
No i kto wygra?
Nina.
Jak obstawiacie?
Ripna!
Pondu!
Walks up. Oh.
Oh!
No Antoś, jak ty oberwiesz, to będzie ci się należało.
Barza!
<laughs>
Nibs!
Oho, od tyłu, no nieźle.
Opus.
Ibu.
No i nie mam pojęcia, kto wygra. Tak się to zmienia ciągle, że trudno orzec.
Pondu!
Strasznie długa ta bitwa. O, Antoś!
Oh!
<laughs> No to ja myślę, że Antosiowi pozostaje jeszcze walka z króliczkiem kwiatowym. I chyba wszelkie główne postacie świąteczne zostaną przez niego zaliczone. <laughs> A czy on teraz da ci prezent w ogóle? No przyjaźnie go powitaj, no.
Basamuya Bonds.
Sara, co ty robisz? Naprawdę? A ty nie jesteś leniuszkiem czasem? No dobra, niech będzie. Chcę się wykazać.
Viaba.
Chodźcie, pogadajcie sobie z nim, no.
They Saru. Balco? Balconaro. Scofa?
Dobra, tatuś poszedł jeść, mamusia spać.
Grasha boy.
And Bobby Frenoy.
Antoś, ty też byś sobie coś zjadł, co?
Ibana Ishkawanj.
Trzeba by było jakieś mleko i ciasteczka wyciągnąć dla tego papcia Mroza.
Nipwim Rimple. Fakoya Shape.
Ty może byś się tak poszedł załatwić?
Oh, yes.
Czy wszyscy w ogóle mają zaliczone
Daba?
Nada.
wszystko? Niech no ja zerknę.
Quibus Baromna?
Tak, no w sumie...
Rainip, Feferu. Bashan Frambu.
Zosia tylko nie ma papcia Mroza, no ale tak wybrała, że poszła spać, no to trudno.
Nabatane Wexta. Peplinaba?
Chociaż nikt nie ma papcia Mroza, widzę zaliczonego.
Wavu, Buscum Lampima, Muchipichi, Taba Fondo, Kala, Saquinaria, Chiba Arbar,
Tylko Antoś. <laughs> Możesz poprosić go o prezent.
Ho, ho, ho.
Narfa Winka, Yanawa, Isub, Ufra.
Podziel się ekscytacją jeszcze. Jako najmłodsza powinnaś w sumie dostać od niego prezent.
Zonkatarb. Noyopik.
Poproś o prezent, o.
Orb. Nerd. Favu.
Oh, Boro Swib.
Uh-huh.
<laughs> Aw.
Jak miło, papciu.
Yibs.
Shanib.
<laughs>
Ho, ho, ho.
Igrzyska obżarstwa.
Bow.
<laughs> No w sumie pasuje tematycznie.
Hargrip Ergodon. Fennec Shinishi. Laurel Tatham Nub.
Czesiu, może ty byś też tak poprosił?
Loval Banfa Saquinario.
Nadal go nie powitałeś, chłopie. Ile razy ja mam ci to klikać?
Ah, <laughs> Yanabi.
Bez powitania nie ma prezentu. Papciu, a ty nie chcesz jakiś pasek może nowy, bo tak sznurem łazisz obwiązany.
Gag.
Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazulorn.
Poproś go o prezent.
Drobus Varric? Ah, Chul, Chul.
Abimi Shrozies, Nuloy.
Yep.
Canathoy Narble, <laughs> Milshaba. <sighs> Wadaba.
Fayab? Oh. Whoa!
Zakaba.
No i co ty to dostałeś? Jakiś chyba fajny. O ja, Czesław dostał od papcia Mroza nowiutki prezent i to tak wielki, że musiał od razu trafić do wyposażenia rodziny.
Gibbs! Uh-huh!
Ulala, cyfrowy aparat fotograficzny. No nieźle, to pewnie jest ten taki wielki, co stoi na nóżkach i strzela strasznym ogniem. <laughs> Dobra, wszyscy poszli spać. Czy papcio też poszedł? No papcio też już uciekł. No ładnie.
Ulak!
Czesiu, zostałeś ostatni na posterunku.
Sorna Frank.
Bardzo nas to cieszy, że nie poszedłeś spać, nim skończył się odcinek, ale to by było w tym momencie to wszystko, także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. I widzimy się za niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!